Chciałam Wam jeszcze zrobić takie postscriptum po tym, jak wysłuchałam tego wszystkiego, co mówiłam, po tym, jak przeczytałam kolejno, kolejny raz masę materiałów, książek o Bauhausie, żeby przygotować ten podcast, uświadomiłam sobie jedną strasznie ważną rzecz, której do tej pory o dziwo nie widziałam albo nie uświadamiałam jej sobie. A to, że wzornictwo w Polsce, albo przynajmniej wzornictwo w Warszawie, bo głównie takie, takie znam, szkoła w Warszawie, inspiruje się bardzo szkołą Bauhausu. I chyba zrozumiałam to dopiero wtedy, kiedy miałam szansę porównać formę nauczania właśnie na Wydziale Wzornictwa w Warszawie z formą nauczania na Wydziale Scenografii w Pradze. Różnica między Pragą a Polską jest kolosalna. Ja tutaj nie studiowałam wzornictwa, więc nie mogę tak do końca porównać, jak wygląda to tu, a jak tam. Ale wiem jedno, że tutaj w Pradze wzornictwa uczy się na, w szkole projektowania przemysłowego. To jest taka szkoła między szkołą artystyczną a politechniką. W Polsce projektowanie, wzornictwo wykłada się na Akademii Sztuk Pięknych, gdzie student ma szansę dotknąć tych wszystkich podstawowych, podstawowych elementów sztuki, to znaczy jesteśmy, przechodzimy przez kurs malarstwa, rysunku, rzeźby, przechodzimy przez kurs rzemiosła, tak naprawdę nie tyle nawet rzemiosła, co takiego materiałoznawstwa poprzez dotykanie, bo nie uczymy się wzorów chemicznych i nie wiem, właściwości spalania drewna takiego czy takiego, ale raczej dostajemy narzędzia, proste zadanie formalne i powinniśmy yy, i materiał do wykorzystania i, ba- i badamy ten materiał poprzez dotykanie go, pracę z nim, eksplorację na takim bardzo podstawowym poziomie. I zrozumiałam teraz, robiąc ten wykład, że tak naprawdę moje podejście do designów designów, do tego, o czym Wam mówię, to jest podejście czysto bauhausowskie. Ja staram się i widzę i jakby czuję naturalność łączenia różnych dziedzin sztuk wizualnych, w tym przypadku projektowania i teatru. Zupełnie i z takim podejściem wystartowałam do szkoły teatralnej w Pradze i spotkałam się tutaj z taką trochę ścianą. Nie powiem jakąś grubą, nie do przejścia, nie do przeskoczenia, nie do przebicia, po prostu ze ścianą. I długo nie rozumiałam, skąd taka niechęć w Czechach do, Do designu, do tego okropnego słowa, jakim jest design. Bardzo długo czułam, że, że powinnam w ogóle nie przyznawać się do tego, że taki kierunek studiowałam. I, i zrozumiałam, że to chyba, i wyłą- chyba tylko i wyłącznie dlatego, że mm, w Czechach ta edukacja wzornicza jest na zupełnie innym poziomie. Nie mówię niższym czy wyższym, ale, ale nie przyjęła się tutaj ideologia Bauhausu. Wzornictwo nie jest jedną ze sztuk wizualnych. Wzornictwo tutaj jest design, jest bardziej biznesem. I tak oto odkrywam, robiąc Wam podcasty, odkrywam jądro mojego problemu, moich zainteresowań, tego właściwie, dlaczego robię to, co robię.